Kroniki Kwileckie, Anna Korpik. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Marian Górecki. Witam, Marianie. Jesteśmy znajomymi od wielu lat, pozwalamy sobie mówić w związku z czym po imieniu. Drodzy Państwo, dzisiaj historia muzyki kościelnej i śpiewu chóralnego na ziemi kwileckiej. Korzystam z opracowania, które zostało przygotowane przez ówczesnego prezesa chóru, pana Grzegorza Korpika, na stulecie chóru kwileckiego. Mamy rok, drodzy Państwo, 1693 i według opisu księdza Odorowskiego organy jejmość pan Adam Kwilecki sprawił, 600 tynfów za nie dał w Sierakowie Frydrychowi Mieszczaninowi. Pan Adam Kwilecki utworzył też fundusz, uczynił, sporządziwszy organy w kościele kwileckim, był to, drodzy Państwo, jeszcze kościół drewniany, aby miał sustentację i wyżywienie organisty. Sustentacja to, drodzy Państwo, utrzymanie i wyżywienie dla organisty i na to był stworzony ten fundusz. Oby nie wakowały organy w graniu i chwale Bożej. Drodzy Państwo, mamy rok 1766. Za kościołem drewnianym zaczyna być budowany kościół murowany, budowa którego kończy się w roku 1782 i w ten czas pojawia się dość obszerny chór, bo tamten w kościele drewnianym był przez hrabiego wyłożony tarcicami, żeby lepiej było słychać muzykę.
Akustyka.
Akustyka, żeby była, tak. Mamy rok 1888 i tu są nowe organy w nowym kościele ufundowane przez Hektora hrabiego Kwileckiego. Ustawiał je Spiegel Ślązak. Reperowano je w roku 1934. Jeżeli, drodzy Państwo, chodzi o wynagrodzenie dla organisty, to ustalone ono zostało w roku 1554 z dziesięcin należnych plebanowi. W roku 1577 bracia czescy w Kwilczu ułożono ministrowi, i tu cytuję, aby chował zawżdy mistrza dobrego i godnego dla śpiewania kościelnego, dla uczenia dzieci szlacheckich inszych i będzie winien tego dojrzeć, aby dzieci, które na ten czas były w dobrej nauce i obyczajach ćwiczone, czegoż też wszystkiego seniorowie powinni doglądać. Proszę Państwa, Chór w Kwilczu istnieje od roku 1904, było to kółko śpiewackie. W roku 1920 pod opieką księdza Laudowicza mają swój sztandar i jest to koło śpiewacze Echo. Rok 1936 jest chór dziecięcy zorganizowany przy Stowarzyszeniu Dziecięctwa Jezusowego. Organiści i dyrygenci w tym czasie to Jan Nowak, Kazimierz Krych, Adam Brzeziński. Druga wojna światowa to okres, kiedy zostaje powstrzymane funkcjonowanie chóru, ale także kościół jest zamknięty. 10 marca 1947 roku ksiądz Kasiewicz reaktywuje chór kościelny i jest to chór imienia Świętej Cecylii i tak funkcjonuje, drodzy Państwo, do dziś. Rok później, a więc w roku 48 pojawia się nowy sztandar. I tu trzeba jeszcze, drodzy Państwo, powiedzieć, że śpiewacze koło istniało w tym czasie także w Miłostowie. Pierwszy dyrygent chóru pan Barczewski, bardzo krótko, po nim do sierpnia 48 organista Heliodor Kubiak, po nim kilkanaście lat później pan Witold Silski, który zorganizował także, drodzy Państwo, orkiestrę dętą, która uświetniała nabożeństwa Bożego Ciała wielkanocne. Nikt nam lepiej o tym wszystkim nie opowie, jak Marian. Marianie, od kiedy w Kwilczu? Skąd Kwilcz?
No może najpierw powiem, że się urodziłem, aż wstyd może prawie nawet powiedzieć, w pierwszej połowie ubiegłego wieku.
Pięknie.
W 1946 roku, rok po wojnie, w Poznaniu. Dlatego w Poznaniu, bo rodzice mieszkali w Zębowie. Dlatego w Poznaniu, ponieważ moja mama miała kłopoty, gdy była w ciąży ze mną. No i na Polnej 3 miesiące tam była w szpitalu. I tam się urodziłem. Tam byłem ochrzczony. Ślub nawet tam brałem później w ratuszu na Starym Rynku. Żonę miałem z Poznania. No i po skończeniu szkoły podstawowej w Zębowie, jeszcze 7 klas to była szkoła, siedmioklasowa. Tam sobie troszkę grałem w kościele na tak zwany instrument, tak zwany fisharmonia. To trzeba, się różniło tym, że nie było na prąd, tylko trzeba nogami tak trochę pedałować, żeby powietrze szło do góry i żeby można było grać. Się dowiedziałem o szkole organistowskiej w Przemyślu, na drugim końcu Polski. No i tam się zdecydowałem i pojechałem tam do szkoły organistowskiej w Przemyślu i tam szkoła trwała 4 lata. Jak byłem na czwartym roku, to w 63 roku rząd, państwo komunistyczne zlikwidowało tą szkołę. Mnie się wydaje, że to jest chyba w tym samym roku, co w Pniewach szkoła tutaj była, liceum było u sióstr zlikwidowane. Bo to były takie te lata, gdzie likwidowali, tak.
Takie lata trudne.
No i stamtąd mogłem pozostać jeszcze w Przemyślu, bo dostaliśmy pozwolenie, że możemy skończyć tam tę szkołę w Przemyślu.
Tak.
No ale że większość, tam chyba 90 ponad procent to pojechała, wróciła do swoich domów rodzinnych. No i na pewno pokończyli szkoły najbliższe, gdzie w mieście były. Ja dostałem, udało mi się, że pracę dostałem w Poznaniu, w parafii, tam grałem i tam jeszcze chodziłem do szkoły średniej muzycznej, czyli drugiego stopnia szkoła, na dawniejsza ulica Armii Czerwonej, dzisiaj Święty Marcin.
Mhm. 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 Mhm.
I może jeszcze dodam to, że jak tam w tej szkole byłem, to spotkałem, tak mogę mówić po imieniu, Kazia Nowaka, mojego przyjaciela, który w Sierakowie jest teraz mieszka. On już w ten czas był na pierwszym roku chyba studentem. I spotkał mnie i mówi: Marian, słuchaj, w Kwilczu nie ma organisty. Czy byś nie chciał przyjść do Kwilcza? A znaliśmy się i nasi rodzice się znali. Czy byś nie chciał przyjść do Kwilcza? No i ja przyjechałem tutaj do proboszcza, do księdza Kasiewicza. No żeśmy tam rozmawiali jak o warunkach, a najwięcej to chodziło o mieszkanie. No i zgodziłem się.
I to był rok?
65, 1965, od 15 grudnia tutaj grałem. Trochę się tak nie bardzo czułem w pierwszych dniach, no bo to nikogo nie znałem. Usiadłem za organy, włączyłem motor, żeby zagrać później kolendy, a pełen kościół ludzi był nabity, no niesamowicie, bo nie było, tylko w Miastowie jeszcze był kościółek, a nie było filii w Kurnatowicach, ani, tak, kaplic nie było, tak zwanych filii nie było, no to wszyscy tu przyjechali, kościół był nabity, no tam podchodzili do mnie ci chórzyści, którzy w ten czas byli, a jeszcze może się cofnę troszkę, przede mną grał pan Silski, 18 lat.
Czyli nie było tych kaplic.
Słyszałem go, jak grał i muszę powiedzieć, że bardzo pięknie grał i bardzo mnie się jego głos podobał. Ślicznie śpiewał. 18 lat. I tak sobie postanowiłem, że muszę dłużej być w Kwilczu niż on.
Czyli dwukrotnie.
A on był 18 lat.
Mhm. Trzykrotnie.
No a propos tego jeszcze, co wrócę znowu z powrotem, tak przychodzili chórzyści i się przedstawiali, no ja się im też przedstawiałem, no i mówili, że namawiali mnie, żebym chór prowadził, bo tutaj był chór, pan Silski prowadził i bardzo dobry chór był. No taki pan Młyńczak, pan Sokółka, dawniejszy listonosz, może tylko wszyscy znają, no z tych starszych, później Wacław z Orzeszkowa, ja tylko tych najstarszych wymieniam, Helena Nowak, pani Klatkiewicz, no już nie wszyscy nie żyją, można tak powiedzieć.
Tak?
No i inni, którzy tu jeszcze...
Pan Szewc też był w chórze, taki malutki, niski.
Tak, pan, no, był też, ale on tak za długo nie był.
Mhm.
Później też na gardło trochę chorował i zrezygnował. Także w ten czas było mniej więcej w chórze śpiewali 22 osoby.
Czyli podobnie jak dzisiaj.
Tak, ale były też czasy, że nas śpiewało około 33, nawet 30 prawie 5 może, mogę nawet powiedzieć.
To już był
Co żeśmy wyjeżdżali na różne tam spotkania, na konkursy.
na konkursy.
Mogę wymienić te miejscowości?
To oczywiście.
Na przykład Szamotuły, Wronki, Czarnków, Chodzież. No tam w Kwilczu tutaj był też zjazd.
We Lwówku byliście na konkursach?
Ale to byliśmy już inaczej.
W innym składzie.
W innym składzie i to był taki powiatowy niby w Nowym Tomyślu, ale tam z okolicznych, ze Zbąszynia nawet przyjeżdżali.
Aha.
Tak, no żeśmy zajęli raz pierwsze miejsce, czy nawet dwa razy pierwsze miejsce, dwa razy chyba, raz drugie. A później żeśmy się troszkę pogniewali na Lwówek, bo czuliśmy to, że prawdopodobnie może lepiej śpiewamy nawet od innych, ale tam już takie było, w komisji byli niby to muzycy, ale jeden, który grał na saksofonie, ja wiem, że ktoś, kto gra na saksofonie i muzyką się zajmuje, że on wie, kto lepiej śpiewa lub kto gorzej, ale tego ducha kościelnego kolęd on nie czuł, ten pan. To trzeba w liturgii, że tak powiem, być trochę kościelny. To jest on do świeckiej muzyki, takiej rozrywkowej, więc jeszcze tym bardziej, że saksofon to jest instrument wybitnie rozrywkowy. <clears throat> Właściwie w kościele nie wolno na nim nawet grać.
Bo są, no bo z tego, co ja wiem, a nie wiem tyle, co ty i inni bardzo związani, jeżeli chodzi o przebieg liturgii, są też utwory i jest rodzaj muzyki, której w trakcie mszy śpiewać się nie powinno.
Nie. To jeżeli już, Ania, o tym mówisz, to mogę dodać, że <clears throat> we wszystkich śpiewnikach i w kodeksie muzyki kościelnej jest tak, że piosenki na przykład, które się bardzo podobają, bo są ładne, bo to jest, harmonia jest bardzo prosta. Się śpiewa albo tak zwane tercje są, albo seksty. I to najładniej brzmi. To w czasie liturgii w zasadzie jest zakazane i tam jest napisane tak, że nawet gdyby piosenka była najpiękniejsza, to w liturgii nie wolno jej śpiewać. Też ja tam nieraz przyznaję się, że też nieraz zaśpiewam, popełniam ten błąd i to tak może z takiego wyrachowania, że tak powiem, żeby ludzie nie myśleli może, że ja nie potrafię, a ja potrafię, no nie chwaląc się, ale potrafię, no, ale nie chcę.
Popełniasz ten błąd? A tak, tak, bo znasz zasady po prostu.
Tak jak Ferdek mówi, nie chcę, ale muszę.
Tak, tak to bywa.
No, ale no to nieraz też zaśpiewam, ale raczej to jest całkiem inny rodzaj muzyki.
A zanim przejdziemy do dalszych pytań w związku z twoim pojawieniem się w Kwilczu, moje pytanie, czy nie miałeś jakichś propozycji gdzie indziej?
Przedtem nie. No w Poznaniu grałem i się ożeniłem, no i w krótkim czasie dziecko było, to ja poczułem, żeby mieszkanie mieć. No i utrzymanie ma o wiele. No i jak mówię, jak Kaziu mi powiedzieć, tutaj się zgłosiłem, mieszkanie miałem tutaj dosyć ładne, 3 pokoje.
Kuchnia. No wodę to żeśmy, wody nie było, ale tu większość ludzi nie miało wody w Kwiczu. Hydrofor tylko miał pan Piotrowicz, ksiądz na probostwie i tam inni może co nawet nie wiem.
No, no. Ale inni proboszczowie, z tego co mówiłeś wcześniej, proponowali ci.
Ale nie, to już jak 10 lat tutaj grałem po śmierci księdza Kasiewicza, bo to ksiądz księdzu nie chciał, że tak powiem, wchodzić w paradę i odbierać organistę.
No, no, o tym, aha, aha. No.
No to takie miałem mieszkanie, jak już o pensji też mogę powiedzieć coś?
Oczywiście.
No pensję to miałem na tamte czasy 1100 zł i to mniej więcej była taka pensja, jak w Gesach w biurze miały panie. Taka mniej więcej pensja w tym czasie była w 65 roku. I do tego miałem, mówię, te mieszkanie eleganckie, ładne na tamte czasy. I miałem 3 morgi ziemi do tego, co mogłem sobie tam ziemniaki.
Uprawiać co chciałeś?
Tak, 3 morgi ziemi do tego miałem i za pogrzeby miałem osobno wynagrodzenie, za śluby i opłatki roznosiłem.
Mhm.
I jeszcze był taki, przez ileś lat, to był taki zwyczaj, że kartki do spowiedzi były.
Tak.
To do mnie ludzie przychodzili, ja im kartki wypisywałem i szli do spowiedzi i przy konfesjonale oddawali także, a ksiądz odnotował zawsze.
Oddawali.
Później miał kupę pracy to, bo to naprawdę prawie wszyscy szli do spowiedzi w parafii i każdego odszukać, jak kartkę wziął do ręki, to musiał wertować i żeby mu tam haczyk zrobić, żeby wiedział, co po kolędzie może powiedzieć, że chodzi do spowiedzi lub...
Czyli sprawdzanie obecności było kiedyś też.
No takie coś było. No i to i z kartek, i z tych opłatków, to ja sam zrezygnowałem. Nie, że mi ksiądz odebrał, broń Boże, bo te kartki było mi trochę głupio, dlatego że nieraz ksiądz w tym konfesjonale miał tych kartek dosyć dużo i te kartki i spadły, nieraz pod butami się ludziom z kościoła wyniosły. I ja mówiłem do księdza Kasiewicza, ja mówię, że to tak nawet nie bardzo, bo tym bardziej, że źle się czułem z tym, że po kartkę ktoś przyszedł i nawet tam jakiś tam pieniążek mi zostawił.
Wrzucił coś.
To sobie mówię, ja wypisuję, to ktoś tam daje jakiś pieniądz, a to się rozwala, za przeproszenie, po kościele. A opłatki też zrezygnowałem, bo w jeden rok, co tak nawet i trochę chory byłem, a to trzeba było motorem rozwozić tam po tych hubach, wszędzie, po Upartowie, wszędzie domy oddalone, a to śniegi były.
Oczywiście.
Tak, to sobie mówię, aha, i w domu miałem opłatki. Ksiądz zapowiedział, że w domu. No i także ludzie do domu przychodzili, a później nawet zrezygnowałem całkiem.
Kto ci proponował po śmierci Kasiewicza, że możesz tam iść i śpiewać w innych parafiach?
O, ksiądz Eksler, który później poszedł, on był dziekanem tutaj, później poszedł do Poznania i pojechałem tam do Międzychodu.
Pojechałem do Międzychodu, mieszkanie niby było dosyć ładne. Naprzeciw chyba to wikariatu, teraz co jest wikariat tam. Nawet nie wiem, czy tam ksiądz dziekan też mieszka. Ładne było, ale było bardzo ciemne.
Mhm.
A mój syn, Mariusz, najstarszy, on też chorował, miał taki jakiś tam z okiem miał kłopoty.
Aha, czyli...
Tak, jakiś wirus w oku miał i tego, i wilgoć sobie mówię, jak żonie powiedziałem, że tam będzie wilg, no bo słońce, inne budynki zasłaniały dopływ słońca, no to żona nie chciała iść. A do Lwówka też nie bardzo chciałem iść, dlatego że tam był organista, którego znałem, już przeszedł na emeryturę i sobie mówię, gdybym ja tam poszedł, to on by musiał w ten czas iść na mniejsze. No nie chciałem tego robić.
I bardzo dobrze.
No.
I ilu
No,
proboszczom pomagałeś prowadzić mszę?
obecny proboszcz, ksiądz Kasztelan jest piątym moim proboszczem tutaj.
Najdłużej był ksiądz proboszcz Staniek.
Tak, najdłużej. A ksiądz Kasiewicz, który mnie przyjmował, to 10 lat.
Mhm.
65, 75 zmarł.
A ksiądz Staniek był po Kasiewiczu?
Nie, ksiądz Brodniak.
A no właśnie.
Troszeczkę więcej, tak, niecałe 6 lat chyba tutaj był.
I ksiądz Staniek. Potem po księdzu Stańku?
Był ksiądz Grzegorz Przybysz.
Tak.
I obecny.
I obecnie ksiądz Jan Kasztelan.
Tak, tak.
Prezesi chóru przez ten czas.
No pierwszy był Ania, twój mąż ukochany, Grzegorz. No on był później jakieś właściwie sam zrezygnował. Nie, żeby się tam coś gniewał na nas czy coś, no sam zrezygnował, miał dużo innej pracy. Tak myślę, i zrezygnował i był tenor Waldemar Rymarski, obecny policjant, który śpiewa też w chórze.
Z żoną zresztą.
Tak, tak. No i też ileś tam był czasu, no ale tak mi trudno w tej chwili powiedzieć ile.
No, no.
I później zrezygnował i była, nie przez kłótnię, zaznaczam. I była, i teraz obecnie jest pani Wiesia Prędka.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, mój drogi Marianie, czy nabory do chóru są uaktualniane, czy macie chętnych, czy nie macie? Bo ostatnio widzę, że się pojawiła piękna blondynka, długowłosa.
To jest tak, że od czasu do czasu jest przez księdza zapowiedziane, że kto by chciał do chóru należeć, ale nikt specjalnie, żeby sam za siebie, właśnie ostatnia pani przyszła chyba sama za siebie, czy ktoś jej tam podpowiedział, bo ja w ogóle jej nie znałem.
Odpowiedział.
Ale tak, no nikt sam się tak, ja nie wiem, czy nie ma odwagi, czy co, czy myśli może, że będzie egzaminowany przy wszystkich. To też takie coś może być w głowie u każdego, że sobie myśli, będę musiał sam śpiewać lub sama śpiewać, inni będą słuchać, może mi nie wyjdzie.
Będą się śmiać albo coś i przez to...
Bo to jest swoistego rodzaju wystąpienie publiczne.
Tak.
Tak? Jakby na to nie spojrzeć, to jest jednak wystąpienie publiczne. Drogi Marianie, mamy takie pytanie, jak analizujesz swoje życie zawodowe i nie tylko, to które momenty w tym życiu dla ciebie były najważniejsze?
Tak. W moim życiu.
Mhm.
No to przyjście z Poznania, bo tam miałem dosyć dobrą parafię też.
A jaka to była parafia?
Świętego Andrzeja.
Mhm.
To jest, teraz jest rozbita ta parafia. Szczepankowo ma swoją parafię, a to w ten czas była jako jedna parafia.
Mhm, to wiem.
To tam Kobyle Pole nawet do nas należało, Franowo, Szczepankowo, bo tam byli przed wojną Poznań Spławie, to się nazywało, na przedmieściu Poznania był hrabia Mycielski.
Mhm. Aha, ten fragment. Aha.
Nawiasem mówiąc, we Wituchowie ten pałac też do nich należał, do tej linii rodowej.
Mhm. Tak.
No i on miał synów i ten swój majątek powiedział, Szczepan to jest Szczepankowo, Franciszek to jest Franowo.
Mhm.
No jakie jeszcze to było?
Czyli ten moment, kiedy przyszedłeś do Kwilcza, to był jednym z ważniejszych twoich.
Jeden z ważniejszych, tak, naprawdę.
Ale najważniejszy taki, który dla ciebie był.
No zawsze jest jakiś tam, w głowie się coś próbuje, że jak na przykład następny, jakiś inny proboszcz przychodzi, to też jest jakiś kłopot mały, bo nie wiadomo jaki.
Mhm.
Jaki ma charakter.
Mhm. Jakie będą relacje między wami?
Tak, jakie relacje między nami będą. Na przykład jak przyszedł ksiądz Staniek, to akurat ktoś rozmawia na dole, okno było uchylone, u góry ja mieszkałem. Sobie, kto tam tak rozmawia? Doszedłem do okna, tam był ksiądz dziekan i ksiądz Staniek. Później się dowiedziałem imię, nazwisko, a to takie chłopisko potężne, a ja taka lichota, mówię, jak pójdziemy na cmentarz, to jak taka lichota koło niego, to pójdę, to pod pachą będę szedł chyba.
Wspaniały proboszcz.
No, ale był bardzo miły człowiek.
Czyli podsumowując naszą rozmowę, Kwilcz jest miejscem twojego życia.
Tak.
Jesteś z nim związany od tylu lat. To było dla ciebie najważniejsza decyzja.
A może jeszcze dodam takie coś, że w 1981 roku zmarł mój ojciec i moja mama tam była w Zębowie i chciała przyjść do mnie, bo też już chorowała.
Proszę.
No i tam sprzedałem te hektar ziemi miałem, byłem właścicielem, rolnikiem można powiedzieć, hektar ziemi miałem i mały domek i to sprzedałem. A i tutaj miałem 3 morgi ziemi i uprawiałem buraki, bo jeszcze może dodam, że żonę miałem z Poznania, wyjątkowo pracowitą.
Pamiętam.
Była tak pracowita, w sklepie sprzedawała tutaj też, a przedtem pracowała w Poznaniu w banku. Tam liceum robiła wieczorowe i w banku pracowała. No ale przyszła tutaj, tak pracy w banku nie było i w sklepie sprzedawała. I była bardzo pracowita i ona tam buraki, a ja inne rzeczy. Ja siałem, a ona tak z haczką chodziła, pielęgnowała to wszystko.
Pielęgnowała, dbała.
No to trzymałem nieraz do 500 sztuk nutrii. To byłem, mogę tak powiedzieć, z panem Walkiem wyrwałem z przyjaźni, mnie zabierał, bo nie miałem w ten czas jeszcze samochodu. Zabierał mnie, żeśmy jeździli tu w koło, po całym Poznańskim, że tak powiem prawie, bo byliśmy aż tam za Stęszewem, we wszystkie strony, za Międzychodem. Żeśmy nowe samice albo samce kupowali, żeby zdrowe były te nasze później, bo żeby nie ciągle te Tak, tak, tak jest.
No, żeby nie było wokół tego samego. Czyli i to ci pozwoliło zbudować dom.
I to mi pozwoliło, tak, pozwoliło wybudować dom, tak.
Synów masz trzech.
Trzech. No.
Żonę miałeś piękną, pamiętam ją, jak jeszcze to była studnia i tak ją pierwszy raz zobaczyłam. Na placu Łukasza Cieplińskiego obecnie była studnia i tam właśnie pompowała wodę i tak przechodziłam i mówię, Boże, jakaż piękna kobieta tu jest.
A to może jeszcze powiem, że a była pedant o czystość, jeżeli chodzi, i pranie jak żeśmy robili, to stamtąd żeśmy wodę brali. I ona 3 razy płukała każde pranie. Co ja się tej wody nanosiłem. Jak ja byłem zły, jak już słyszałem, że ma być pranie, to już miałem dosyć tego wszystkiego.
Drogi Marianie, chcemy, żebyś jak najdłużej uświetniał te uroczystości, żebyś miał zawsze kandydatów do chóru. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za dzisiejszą rozmowę i myślę, że wdzięczni Ci będą wszyscy, którzy sobie przypomną wiele rzeczy.
Ja również dziękuję. Dziękuję.
Kroniki Kwileckie, Anna Korpik. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i do zobaczenia.